Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na ketchup z cukinii. Jest przepyszny, rewelacyjny wręcz. Jest tak dobry, że nie znajdziecie drugiego takiego ketchupu w sklepie. Chowają się po prostu wszystkie. Ten ketchup jest rewelacyjny. Polecam Wam go bardzo serdecznie. A teraz pokażę Wam, jak go zrobić. Potrzebujemy 3 cukinie. Ja mam tu takie duże cukinie. Do tego cebula. Potrzebujemy pół kilo cebuli, połowę szklanki cukru, 2 przeciery pomidorowe, sól, 1,5 łyżki soli, pieprz, no gdzieś tak z połowę łyżeczki i przyprawa taka jak papryka ostra, papryka słodka. Jeśli lubicie ostrzejsze, możecie dodać curry. I ostatni składnik, ocet, połowa szklanki. Cukinię mam już umytą. Musimy ją obrać ze skóry. Cukinię już mam ostrugane. Jeśli są w środku gniazda, musicie je ładnie wykroić. To musimy ten środek ładnie powykrawać. Zobaczcie, w tej jest bardzo dużo już pestek. Musimy te wszystkie nasiona wyciąć. Ja już mam cukinię całą ładnie pokrojoną, wydrążoną z nasion. Tak przygotowaną cukinię musimy teraz zetrzeć na tarce na grubych oczkach. Tu już mam startą cukinię całą. I teraz tą cukinię musimy posolić. 1,5 łyżki soli. Całość przesypałam do takiego większego garka, bo tego jest dosyć sporo. Musimy posolić, 1,5 łyżki soli. Wymieszać. A następnie do tego dodamy cebulkę. Cebulkę musimy obrać, pokroić w drobną kostkę albo zetrzeć na tarce. Tu już mam obrane pół kilo cebuli. Cebulę musimy teraz zetrzeć na tarce albo rozdrobnić. Ja cebulę zetrę przez maszynkę, tak będzie szybciej. Chwila, moment i cebulkę już mamy całą ładnie rozdrobnioną. Dodajemy do naszej cukinii. Wymieszamy. Teraz cukinię z cebulką i z solą przełożyłam do takiego garka, żeby mi się zmieścił do lodówki. Przykrywamy i chowamy do lodówki na kilka godzin albo na całą noc. Ładnie nam zmięknie, puści sok. I tak wygląda cukinia po całej nocy przebywania w garku. Teraz do takiej cukinii dodajemy pół szklanki cukru.
I musimy całość zagotować. Gotujemy gdzieś około pół godziny bez przykrycia. Zobaczcie, ile puściła cukinia soku. Stawiamy na gaz i gotujemy. To mniej więcej około pół godzinki musi nam się pogotować. Pamiętajcie, żeby co chwilę sobie przemieszać. Zobaczcie, tutaj ta cukinia już cała zmiękła, już nam się ładnie gotuje. Następnie co dodamy tutaj będzie ocet, pół szklanki octu. Teraz dodaję ocet. Wymieszamy oraz przyprawy. Następnie dodajemy po jednej łyżeczce papryki ostrej i słodkiej i papryka słodka. Wymieszamy. I pół łyżeczki mielonego pieprzu. Całość musimy dokładnie wymieszać. Powiem Wam, że pachnie cudnie. Bardzo ładnie. Teraz jeszcze chwilę pogotujemy, gdzieś około 10 minut i dodamy przecier pomidorowy. Następnie dodajemy przecier pomidorowy, dwa słoiczki małe. Tego przecieru musi być około 400 gram. Całość musimy dokładnie wymieszać, a następnie zostanie nam tylko zblendować całość. Próbujemy później jeszcze jak w smaku. Jeśli nie chcecie, żeby było bardzo pikantny, dodajcie mniej papryki ostrej. Gdy całość dobrze wymieszaliście, teraz przykrywamy pokrywką. Przykrywamy i gotujemy jeszcze około 5-10 minut. A następnie zblendujemy. Już minęło 10 minut i zostało nam tylko zblendować całość. Spróbujemy, czy smaczny jest nasz ketchup. W smaku przepyszny. Moja rada, jeśli chcecie, żeby taki ketchup był też łagodny dla dzieci, jeśli gotujecie tą cukinię, przełóżcie na dwa garki. W jednym dołóżcie papryki ostrej, a do drugiej nie dodawajcie. Bo jeśli wasze dzieci nie lubią pikantnego, no to będziecie mieć jeden zwykły ketchup łagodny, a drugi pikantny. Taka moja rada. Ale w smaku jest przepyszny. Ja miksuję dalej. Wszystkie sklepowe ketchupy to się mogą schować przy tym ketchupie. Jest tak pyszny. Następnie potrzebujemy słoiczki. Ja mam takie mniejsze słoiczki, nie za duże, ale jakie chcecie. Słoiczki dokładnie myjemy i musimy wyparzyć gorącą wodą. Każdy słoiczek. Nakładamy to tak do 3/4 wysokości słoiczka. Takie słoiczki możecie teraz zapasteryzować, albo jak macie gorący ketchup, przekładać gorący i od razu zamykać, jak wolicie.
I tak oto prezentuje się ketchup w słoiczkach. Wyszło mi 15 słoiczków. Tutaj są niektóre większe słoiczki, niektóre mniejsze. Ketchup jest przepyszny. Polecam Wam go bardzo serdecznie. A jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!